Będzie grubo.
Tu Andrzej, będziesz miał dowód, że dałeś pieniążek.
A może nagramy aparatem? Weź Karol tam, w kartonie jest mój aparat.
To powiedz Andrzeju, najpierw co będziesz tutaj robił?
Dostanę poduszką powietrzną w twarz, zapewne. To znaczy nie dostanę, będę miał pasy zapięte.
Nie, no twarz, twarz nie, twarz nie, ale...
Będziesz miał pasy zapięte?
Będę miał pasy zapięte i to mnie uratuje.
A z jaką, z jaką prędkością będziesz jechał?
No tak, jako że warunki mamy podłe, to sto dwadzieścia plus.
Jakie sto dwadzieścia?
A powiedz Andrzej, czy w ogóle to dobrze jest się zapinać, czy raczej nie?
No dobrze jest się zapinać, dobrze, bezpiecznie, podobno. Właśnie się przekonam, czy podobno, czy naprawdę.
Dobrze, okej, świetnie. To to patrzymy. Kurczę, zaparował mi obiektyw. No więc Andrzej, jedziesz. Odpo- wydawaj odpowiednie odgłosy.
Zaraz, ogrzewanie muszę włączyć w samochodzie.
Zoom. Zoom, zoom. Brum, brum, brum.
Poczekaj, ogrzewanie muszę włączyć.
Ale nie trzymasz kierownicy.
Jeżdżę na kierownicy. Tak, taki rajdowiec bez trzymanki.
Logo i
No pokręć kółkiem trochę.
Kręcę, kręcę, jedziemy jeszcze.
No.
Ale co, musisz szybciej jechać.
Dodaj gazu.
No jedziemy, jedziemy, warunki są złe, więc sto dziesięć, sto dwadzieścia. Jedziemy.
Ale czemu patrzysz na kierownicę? Patrz przed siebie.
Patrz sobie, patrz sobie.
Nie, ja na patrzyłem jeszcze.
Karol, chodź tutaj najlepiej, wiesz, będzie z boku, jak w tamtą stronę będziesz robił, będzie ten.
No, no, no.
Jedziesz cały czas, wiesz, nie wiesz kiedy to się otworzy, bo... Kto chce zobaczyć, jak się poduszka powietrzna otwiera, zapraszamy.
Magda, może ty też będziesz chciała?
Także jedziesz cały czas, wiesz. Najgorsze jest to, że nie wiesz kiedy, tak? Jakbyś wiedział kiedy, to byś się pewnie zatrzymał, a że nie wiesz kiedy się otworzy, to cały czas jedziesz. Jeszcze trochę szybciej musisz jechać.
Jedziemy.
A kręć się kółkiem.
No i co?
Co?
Jedziesz, jedziesz.
A nie możesz, to, to nie jest taka prosta droga.
To nie jest prosta droga, nie? Ale załóżmy, że teraz jest prosty odcinek.
To można dodusić.
To co, wstawiamy na YouTube'a, tak?
Stawiamy na YouTube, jak bumcyk.
Dobra, jeszcze chwilka, jeszcze, jeszcze tutaj ten. Trzeba wywiadzik zrobić.
W uszach mi, mi piszczy.
No, piszczy w uszach, nie?
Haha.
Piszczy, nie? Ja wiem, bo ja sam już mam własną.
Ale zostałeś uratowany.
Proszę zobaczyć, jaka jest wysoka temperatura, tu się pewnie woda będzie wylewała nawet jak
O ja, moment, moment, niech pan pokaże.
Mogę czapkę?
Pokaże pan jeszcze, bo na chwileczkę. Dla potomnych.
Tak można. Śniegu by ktoś wziął trochę w rękę, bo tu nie mamy śniegu, ale... To jest cały czas gorące, tak? Bo to... Weź sobie tak z samochodu, rzuć tutaj na to śmiało.
To tak trochę jak... Jak petardy Achtung.
Z samochodu, z dachu!
No jest czysty na dachu i to jak cały czas na pewno jest gorąco. O, tak? To jest bardzo wysoka temperatura i to przez dobre kilka, kilkanaście minut nawet.
Masz jajeczka? Jeszcze?
Sama, sama poduszka też jest.
<laughs>
Wiadomo, teraz już ją wychładzamy, ale... Kto bierze na pamiątkę?
Ja biorę.
Proszę.
Ja i moja poducha.
Dobra. Jeszcze jakieś słówko chcesz dodać?
Nadal w uszach piszczę.
Dobra. <laughs>